Witamy w najnowszym programie Matura to Bzdura, pierwsze L O Edition. Będziemy tutaj przeprowadzać wywiady z uczniami, jak i nauczycielami i sprawdzać, jak trwają ich przygotowania do matury, jak i do studniówki. Ja jestem Kamil Juchno, ze mną jest oraz
Kuba Witowski
Szymon Młocznik
oraz naszym kamerzystą jest Tomek Kwiatkowski. Zapraszamy.
I teraz pierwsze pytanie, z czego robi się rodzynki?
Nie są winogrona? Czy coś? <laughs> Winogrona, no nie? <laughs> Zaschnięte winogrona, tak?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Z czego robi się rodzynki?
Rodzynki z winogron.
Z czego robi się rodzynki?
Z winogron.
Dobrze, z czego robi się rodzynki?
Z rodzynu?
Z rodzynu. Eee, a może wiedzieć, czy rośnie taka roślina?
Nie wiem.
Nie wiesz. A jakbym ci powiedział, że się robi rodzynki z winogron?
Fajnie. Serio.
Serio?
Boję się.
Wiesz, z czego się robi rodzynki?
Z czego się robi rodzynki, Tomek?
Albo gdzie rosną? Takie owoce?
Z śliwki?
Ile komór ma serce?
Komór dwie.
Ile komór ma serce?
Cztery. Nie, dwie komory i dwie zastawki.
Ile komór ma serce?
Dwie.
Ile komór ma serce?
Dwie. Cztery. Cztery.
Nie, pierwsza odpowiedź była dobra.
Dwie.
Czy zgadzasz się z cytatem Poniatowskiego, że internet ogłupia?
Poniatowskiego? Nie.
A czemu?
A on wiedział, co to jest internet?
Dobrze, zdałeś ten test.
Poniatowski powiedział kiedyś, że internet ogłupia. Czy zgadzasz się z tym stwierdzeniem?
Oczywiście, że tak.
Tak? Widać na twoim przykładzie.
No to pewnie.
Poniatowski nie żyje <laughs> od wielu lat.
Poniatowski kiedyś powiedział, że internet ogłupia. Czy zgadzasz się z tym twierdzeniem?
No, ale w jego czasach nie było internetu.
Dobrze.
Ile przegród ma nos?
Yy, dwie. Jedną. Jedną.
Ile przegród ma nos?
Dwie.
Ile przegród ma nos?
E, dwie.
Yy, a jakbyś się tak zastanowił, może spójrz na mój nos. Ile ma przegród?
No dwie przegrody.
Dwie przegrody, dalej się upierasz przy dwóch przegrodach. A jakbym ci powiedział, że ma jedno? Ile przegród ma nos?
No jedną.
Ile przegród ma nos?
Dwie, jedną przegrodę i tak trzy.
Ile przegród ma nos?
Dwie.
Dwie?
Dlaczego? Jedną.
To jedną czy dwie?
Jedną.
Ile mamy zmysłów?
Nie. Nie? Nie wiem. Zmysłów. <laughs> Czekaj. <clears throat> Nie chcę się liczyć, pięć.
Ile mamy zmysłów?
Zmysłów? Hmm, czekaj. Ym, zm- zmysł węchu, słuchu, dotyku, smaku, słuchu.
Słuchu nie było dwa razy?
Ile mamy zmysłów?
Ile mamy zmysłów? Węch, smak, wzrok, słuch, dotyk, pięć.
Co jeśli ktoś ma szósty zmysł?
Powinien być w psychiatryku.
Wymień trzech prezydentów Rzeczpospolitej.
Kaczyński, ee, Komorowski i Kwaśniewski.
Czy mógłbyś nam wymienić trzech prezydentów Rzeczpospolitej Polskiej?
No, Lech Kaczyński, Wałęsa i Komorowski.
Wymień czterech prezydentów Polski.
Lech Kaczyński, Wałęsa, Komorowski. Było. I ten, Kwaśniewski.
Gdybyś chciała, miała wybrać kogoś, kto napisze twoją autobiografię, kto by to był?
Ty.
Gdybyś chciał napisać swoją autobiografię, kto by to był?
No ja myślę, że moja mama, bo ona mnie kocha i mnie zna i wie, jak napisać moją autobiografię.
Gdyby ktoś chciał napisać twoją autobiografię, jak myślisz, kogo byś wytypował do takiego zadania?
Tego, co napisał pięćdziesiąt twarzy Greya.
To była kobieta.
No to ją.
Gdyby ktoś chciał napisać waszą autobiografię, to kto by to był, jak myślicie?
Kinga Wacławska. Gabriela Olejarz.
A gdyby ktoś chciał albo miał napisać twoją autobi- autobiografię, no to kogo byś wybrała?
Mm, kogo bym wybrała? Jakiegoś pisarza.
Jakiego?
Um, hmm, Terry'ego Pratchetta.
Terry Pratchett twoją autobiografię by napisał, tak? <laughs> No, a no to... <laughs> Gdybyś chciała, żeby ktoś napisał twoją autobi- autobiografię, kogo byś wybrała?
Um, trudne pytanie. Nie wiem, zastanawiałam się nad tym.
Gdyby ktoś chciał napisać twoją autobiografię, kogo byś wybrała?
Patrycję Jędrzejczyk.
Tak, to samo, koleżankę z Polchi z WOS-u.
Co znaczy skrót P R L?
Y, Polska Republika Ludowa.
Drugie słowo zmień.
Rzeczpospolita, tak.
Brawo.
Czy mógłbyś nam rozszyfrować skrót P R L?
Polska Republika Ludowa.
Rozszyfruj skrót P R L.
Yy... Polska Rzeczpospolita Ludowa?
Czy przeszkadza ci to, że w tym roku walentynki wypadają w piątek trzynastego? Że jakoś przeszkodzi to tobie w planach, czy jak je planujesz?
Nie mam żadnych planów. A piątek trzynastego mnie nie dotyczy.
Czy w tym roku ci się pokrzyżują plany ze względu na to, że walentynki wypadają w piątek trzynastego?
Nie. Bo są czternastego.
Czy przeszkadza ci, że w tym roku walentynki odbędą się trzynastego lutego?
Nie? Tak?
Przeszkadza ci?
Tak.
Czemu?
Bo są czternastego lutego.
Czy potrafisz wymienić pory roku po angielsku?
Nie.
Nie, dobrze. A tak jakbyś się, zasta- jakbyś się zastanowił?
Nie.
Czy potrafisz wymienić pory roku po angielsku?
E, wszystkie pory roku?
Wszystkie. Jakie, jakie znasz? Wszystkie.
E, mo- e, same. To nie będzie w kolejności chronologicznie.
Może być, jakkolwiek.
E, summer, winter, autumn i spring.
Super, dobra. Potrafisz wymienić wszystkie pory roku po angielsku?
No potrafię.
A wymienisz? Wszystkie jakie znasz.
E, Winter, spring, summer e, i autumn.
Czy potrafisz wymienić pory roku po angielsku?
January, February, March, April, May, June, July.
Coś za dużo ci wyszło. Pora, pory roku mamy cztery, tak jak Vivaldi śpiewał.
Kurde,
Tak jak Vivaldi śpiewał. Podobało ci się, jak Vivaldi je śpiewał?
Yy, to tak, winter.
Tak. To jest zima.
Summer.
Dobrze, to jest lato.
Tak, to jest lato. Winter, summer. Yy, Herbst to jest po niemiecku.
Herbst to po niemiecku, tak. A wiesz, co to znaczy Herbst po niemiecku?
Tak, to jest... Yy, no, liście spadają, jak to się nazywa?
Jesień?
Jesień, tak, je, o jesień mi chodzi.
Po angielsku jest na A. Może sobie coś pokojarzysz?
August.
Eee, blisko, autumn.
Autumn?
I jeszcze jest jedna na S, taka zaraz przed latem, przed summer.
Spring.
Spring, dobrze, to jest wiosna.
No to może nam powiesz po angielsku cztery pory roku.
Winter, summer. Winter, summer, spring i... O, autumn, <laughs> autumn?
Podaj datę chrztu Polski.
To chyba tysiąc... nie, dziewięćset sześćdziesiąty szósty?
A znasz wzór na pole koła?
Eee, no, zapomniałam.
Tak, może coś pokojarzysz? P R?
P, nie.
Nie, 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 P R?
P R kwadrat.
Dobrze, dobrze.
Jaki jest wzór na wodę, Art?
Na wodę.
Na wodę.
Wodę, to jest coś, czekaj, z wodorem, no i tlen ta H O, H dwa O, O.
Ile trwa dekada?
To chyba... Ile była to dekada? No nie wiem, z dziesięć lat.
Brawo. Ile to tuzin?
To chyba dwanaście było.
O jakiej porze roku misie polarne najczęściej zjadają pingwiny?
Misie polarne są na górze, a pingwiny na dole, czyli one się nie jedzą.
A wiesz, kto napisał Dziady?
Mickiewicz.
A kto był głównym bohaterem w Dziadach? On się tak przemienił potem.
Mm.
Czym Transformers.
Kurde, nie pamiętam.
Nie pamiętasz? Na G takie i na K dwa imiona. No blisko.
Gustaw.
Dobrze, a na K?
Kordian.
Blisko, Konrad. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie za uwagę.
Miejmy nadzieję, że matura to jednak będzie bzdura.
I życzymy wszystkim stówek i udanej studniówki. Dziękujemy.
Halo, halo, a teraz suchar na zakończenie, żeby życie miało smaczek. Jak nazywa się puma, którą kiedyś posiadałeś, ale już nie jest twoja?
Pumex.
<laughs>